No, nareszcie działa. <clears throat> Tylko ja przeżyłem katastrofę. Ciało pilota znalazłem 200 metrów dalej. Z niewiadomych przyczyn nie otworzył spadochronu. Muszę się wam przyznać, że na początku chciałem uciec, ale poczucie dziennikarskiego obowiązku wygrało. Dokończę reportaż, choćby nie wiem co. Co to było? A nie, to ja. Puściłem bąka ze strachu. Ale nie oznacza to, że się boję. Dobra, komu w drogę, temu w drogę. Biednemu zawsze wiatr w oczy. I w dupę. Muszę być bardzo cicho, żeby nie zwabić żadnych dzikich. Rany boskie, sen to czy jawa? Mam dzisiaj wielkie szczęście. To głuszec. Zwany w skrócie ponurym śpiewakiem, módlmy się, żeby mnie nie zauważył. Przechytrzyłem drania. Leżałem nieruchomo w kupce guana i udawałem martwego. Dla większego realizmu zesrałem się. Już po kilku godzinach głuszec zaczął atakować słabiej. A na drugi dzień całkiem zrezygnował i odszedł. Nigdy się nie poddaję. Dobra, oszczędzam taśmę. Włączę, jak zauważę coś ciekawego. O nie! Zostaw kamerę! Kosztowała 2000 złotych!